Czy wiesz o tym, że słowa mają ogromną moc? Możesz dzięki nim kogoś zbudować, docenić, pomóc uwierzyć w siebie. Słowami możesz sprawić, że wyrosną komuś skrzydła, że będzie radosny i szczęśliwy. Słowami możesz również kogoś zranić, poniżyć, obrazić i sprawić, że przestanie wierzyć we własne możliwości. Nigdy nie wykorzystuj słów przeciwko innym osobom, bo w rezultacie robisz to przeciwko sobie. Niniejsza medytacja Moc Słów to niezwykle przydatna w życiu recepta na zbudowanie dobrych relacji z innymi osobami, a tym samym na poprawę jakości swojego życia. Usiądź lub połóż się wygodnie, tak by Twoje ciało czuło się komfortowo. Niech miłość do siebie otuli Cię i sprawi, że poczujesz się spokojnie i bezpiecznie. Z każdym oddechem Twoje myśli ustają. Jesteś spokojna, wyciszona i zrelaksowana. Z każdym oddechem napełniasz się życiodajną energią.
Z każdym wydechem pozbywasz się tego, czego już nie potrzebujesz. Spokojny, miarowy wdech i spokojny, oczyszczający wydech. Słowa, które za chwilę usłyszysz, to słowa mocy, które teraz płyną do ciebie, by zbudować Twoją wartość, okazać Ci miłość, by naprawić relacje, by zainspirować Cię, rozbawić, docenić, pogratulować, okazać szacunek i uznanie. Przyjmij je do siebie i poczuj wdzięczność. Kocham Cię. Dziękuję Ci. Przepraszam. Wybaczam Tobie. Wybaczam sobie. Rozumiem Cię. Cudownie, że mogę na Ciebie liczyć. To przyjemność mieć u swego boku taką osobę jak Ty. Dostrzegam Twoją wyjątkowość.
Jestem pełna, jestem pełen podziwu dla tego, co robisz. Pragnę podarować Ci moją miłość. To miłe z Twojej strony, że pamiętasz o tym. Lubię, kiedy się mną opiekujesz. To miłe, kiedy tak się do mnie zwracasz. Doceniam to, że pamiętasz o tym, co sprawia mi przyjemność. Uwielbiam, kiedy robisz mi niespodzianki. Świetnie wyglądasz. Wiem, że sobie z tym poradzisz. Cudownie, że mogę mieć do ciebie zaufanie. Szanuję twoje zdanie. Uwielbiam twoje pomysły. Dobrze mi jest, kiedy się do ciebie przytulam. Lubię spędzać z tobą czas. Poranna kawa w twoim towarzystwie smakuje wyjątkowo.
Zależy mi na tobie. Dziękuję za pomoc. Lubię śmiać się razem z tobą. Dziękuję, że szanujesz moje zdanie. Doceniam to, że tak ciężko pracujesz. Dziękuję, że jesteś. Cudownie, że mogę się przy tobie budzić i zasypiać. Doceniam to, że mimo tylu obowiązków masz czas, by się tym zająć. Wierzę w Twoje możliwości. Pragnę zestarzeć się przy Tobie. Przeczekaj. Zmartwienia i trudne chwile też kiedyś mijają. Jesteś dla mnie wyjątkową osobą. Doceniam Twoje starania. Lubię, kiedy mówisz mi miłe słowa. Cudownie, że mogę Ci ufać. Uwielbiam Twoje pomysły.
Świetnie, że mogę na Tobie polegać. Dziękuję, że moje słowa mają dla Ciebie znaczenie. To miłe, że o mnie dbasz. Lubię Twoją bliskość. Przy Tobie moje życie nabiera barw. Co mogę dzisiaj dla Ciebie zrobić? Uwielbiam błogi spokój, który czuję przy Tobie. Lubię, kiedy się śmiejesz. Pięknie pachniesz. Uwielbiam Twój zapach. Z Tobą czuję się szczęśliwa. Z Tobą czuję się szczęśliwy i dziękuję Ci za to. Niech te słowa mocy zagoszczą w Twoim sercu. Wyślij je dalej w świat do innych ludzi. Pamiętaj, że za każdym razem, kiedy się nimi dzielisz, tak naprawdę pomnażasz je w swoim życiu.
Jeśli chcesz popracować nad nauką dobrych słów, to zapraszam do ćwiczeń coachingowych z kursem Moc Słów, który znajdziesz na stronie akademia kobiecego sukcesu kropka p l.